Dziś zabiorę was do mrocznych lasów, gdzie każda chwila spędzona będzie zagrożeniem dla waszego życia. I to od was będzie zależeć, czy przetrwacie tą noc. A mam dzisiaj dla was Don't Starve od wydawnictwa Glass Cannon Unplugged. Ja jestem Cyprian. Zostańcie, żeby dowiedzieć się więcej. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane. Gdybyście nie wiedzieli, Don't Starve to gra komputerowa, w której będziemy wcielać się w jednego z bohaterów, których będziemy z czasem odblokowywać coraz więcej i będziemy starali się przeżyć jak najwięcej dni, no cóż, w nieprzyjaznym terenie, gdzie nie, nie skłamię, jeśli powiem, że wszystko próbuję, tak jak wcześniej mówiłem, was zranić, zjeść, czy cokolwiek innego jeszcze wam zrobić, ale oczywiście na swojej drodze napotkacie również i przyjazne istoty. Glass Cannon Unplugged razem z Klei postanowiło przenieść tą grę na planszę. My, jak już w wcześniejszym naszym materiale pokazywaliśmy, mieliśmy okazję zagrać w tą grę, ale wtedy skupiliśmy się na wrażeniach osób, które były na tym wydarzeniu, na które zaprosiło nas Glass Cannon Unplugged i podzielili się z nami swoimi odczuciami i wrażeniami z pierwszej rozgrywki. No i przyszła teraz pora, żebyśmy to my podzielili się swoimi wrażeniami na temat Don't Starve The Board Game. No dobrze, ale od początku. Don't Starve to gra kooperacyjna, czyli będziemy grali tutaj wspólnie. Możemy w nią grać od jednego do czterech osób. Czas rozgrywki powinno nam to zająć sześćdziesiąt minut. No i wiek czternaście plus. czternaście plus, nie oszukujmy się, no tutaj ta gra niesie za sobą sporo brutalności, bo będziemy jednak pokonywać te potwory, będziemy wyciągać z nich różne materiały bądź jakieś ich części, żeby móc spełniać warunki, bądź również wypełniać tutaj powierzone nam zadania zgodnie z kartami scenariuszy. W pudełku tutaj prototypowym tak naprawdę mieliśmy dostępny taki jeden pełny scenariusz, który mogliśmy zagrać i rozegrać go wspólnie. Ale oczywiście gra w finalnej wersji będzie oferować znacznie więcej tych scenariuszy i będzie nam pozwalała tutaj zagłębić się w ten świat Don't Starve'a i poczuć te niebezpieczeństwo czyhające na nas na każdym kroku. Dziś, bądź tak naprawdę nawet w tej chwili już wystartowała kampania tej gry na platformie Kickstarter. Co mogę Wam powiedzieć więcej? Jeśli chodzi o tytuł komputerowy, nie będę oszukiwał, nie zagrywałem się w niego godzinami.
Gry komputerowe typu survival nie należą szczególnie do mojego takiego grona ulubionych tytułów. Jednak przy grze planszowej, szczególnie gdzie mamy tutaj em, grę kooperacyjną, zawsze mnie takie tytuły przyciągają. A czym bardziej mroczny klimat, tym moje serduszko jest kradzione jeszcze bardziej. Dodatkowo w samej grze mamy rozbudowany bardzo system craftowania i tutaj mamy taką książeczkę, taki crafting book, który nam towarzyszy przez całą rozgrywkę. Mamy tam mm, karty i przedmioty, które będziemy craftować z zdobywanych przedmiotów w trakcie gry, materiałów, surowców. Mm, I dzięki temu nasza przeżywalność e, będzie znacznie wzrastała, a przeszkód, które będziemy musieli pokonać na swojej drodze, na pewno nie będzie wcale tak mało. Bo tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem, no ten świat nie jest jakoś super przyjazny, przyjaźnie do nas nastawiony. Słuchajcie, nie będę przedłużał i pokażę Wam teraz troszeczkę więcej od samej strony mechanicznej. Jakie mechaniki, jakie mm, rzeczy czekają nas w tej oto grze. Nie skupię się tutaj mocno na przedstawianiu Wam samych zasad, bo odwołuję Was do jakże obszernych materiałów stworzonych przez samo Glass Cannon Unplugged, gdzie możecie bardzo szczegółowo, dokładnie spojrzeć na to, jak przebiega rozgrywka. Ja za to się skupię na tym mięsku, na tych kluczowych aspektach, które są, myślę, najważniejsze i kwintesencją tej gry. Chodźcie, pokażę Wam z bliska. Rozgrywkę Don't Starve zaczniemy od, oczywiście od wyboru naszej postaci. Gra jest kooperacyjna, więc każdy z graczy będzie miał swoją własną postać, którą będzie obsługiwał. Jednocześnie dostanie do niej odpowiednią planszetkę, na której będzie mógł kolekcjonować swoje przedmioty, będzie miał poziom życia, głodu oraz poczytalności. Warto zwrócić również uwagę na to, że autorzy zadbali o to, żeby postacie, którymi będziemy grali, były asymetrycznie, tak samo jak w oryginale i mają swoje specjalne sety zdolności oraz różnią się oczywiście parametrami. Gracz grający Wendy rozpoczyna swoją turę od ruchu. Zawsze zaczynamy od ruchu. Wchodzi on na kafelek nieodkryty, więc odkrywa go i patrząc na to, jakiego to jest rodzaju biom, dobiera jego kartę i umieszcza ją na odkrytej planszetce. Ogólnie zdarza się tak, że natrafimy na swojej drodze potwory, które nie wykazują się wrogością. Oczywiście nie zmienia to faktu, że jeśli postanowimy je zaczepić, one nie będą wcale bezbronnie stać się i temu przyglądać. Rozróżniamy taką, takie właśnie potwory poprzez tą rameczkę. Taki jest wrogi, a taki jest neutralny.
To są kości potworów. W przypadku, kiedy odkrywamy biom bądź wykonujemy akcję eksploracji, która będzie wywoływać tutaj wrogość, musimy rzucić taką jedną kością i sprawdzić, jaki efekt nas czekał zgodnie tutaj z lewym górnym rogiem em, karty naszego napotkanego potwora. Dodatkowo w swojej turze gracz może oczywiście wykonać akcję eksploracji albo interakcji lub walczyć z potworem, który znajduje się tutaj na odkrytym biomie. Kiedy nasz licznik tur wskaże już jeden i wykonamy swoje ostatnie akcje, będziemy przechodzili do kolejnej planszetki, na której będziemy rozpatrywali kolejne fazy postępujące w czasie rozgrywki. Są to o tyle istotne fazy, bo będziemy tutaj rozpatrywać fazę cienia, zmieniające się warunki pogodowe, czy też efekty potrzeb codziennych, czyli będziemy musieli zadbać o to, żeby nasz bohater był zdrowy na umyśle, nakarmiony, no i był cały i zdrowy. I oczywiście będziemy musieli pilnować poziomu rozpalonego ognia oraz też będziemy mogli zadbać o to, żeby nasz obóz był rozwinięty i posiadał dodatkowe ochrony, żeby łatwiej było nam przetrwać noc. Gra będzie trwała przez sześć rund i zakończy się waszym zwycięstwem w chwili, kiedy odpowiednia karta scenariusza wam o tym powie, że osiągnęliście sukces, bo będzie on właśnie determinowany przez to, jaka historia was czeka w tutaj wspomnianych kartach scenariuszy. Gdyby jednak wyzwanie, które rzuciła wam gra, było zbyt niskie, to możecie zawsze podkręcić sobie troszkę temperaturę i zmieniając układ kafelków codziennych potrzeb tak, żeby podkręcił wam tutaj trudność. W trakcie rozgrywki, jak przystało na Don't Starve, będziecie pozyskiwać różnego rodzaju przedmioty, a ich gama jest naprawdę bogata. Z pokonanych przeciwników również będą wypadać różnego rodzaju przedmioty, które będą nam potrzebne do konkretnych craftów, których jest wcale nie tak mało w naszym crafting booku. Ale zawartości jego do końca nie będę wam zdradzał, pozostawię tą przyjemność wam. Teraz jak już mniej więcej wiecie, jakie mechaniki występują w grze Don't Starve, ja wam opowiem troszeczkę więcej o swoich wrażeniach i co przykuło moją uwagę, a co może jednak mogłoby zagrać inaczej w tej oto grze.
Don't Starve na pewno wyróżnia się moim zdaniem w kwestii craftingu. No ta książka, którą możemy sobie wertować, patrzeć przedmioty, naprawdę dodaje to takiego uroku, chociaż na pierwszy rzut oka może to się trochę wydawać mm, takie, mm, wprowadzać taki trochę chaosik, ale o tym za chwilkę powiem. Na pewno właśnie ten system craftingu jest tutaj na, na rewelacyjnym poziomie i ilość tych surowców, które możemy tutaj pozyskiwać od różnych potworów e, i przekuwać to na odpowiednie przedmioty, które pomogą nam przeżywać, naprawdę, kurczę, świetnie się przy tym bawiłem i świetnie było odkrywanie tak jakby tej gry i jak można było się w nią zagłębiać i odwiedzając odpowiednie nowe krainy, żeby pozyskać konkretne przedmioty, jednocześnie też dzieląc się z swoimi współgraczami i starać się tak wypoziomować tą rozgrywkę, żebyśmy mogli wypełniać swobodnie cele, jednocześnie mm, no sami nie zginąć. Kolejnym też fajnym elementem, który warto zwrócić uwagę, to są te kafle eksploracji. Eksplorowanie poszczególnych terenów, gdzie możemy sięgać sobie z talii i możemy te, też podmieniać te, te kafle, czyli symulować takie przemieszczanie się po większym obszarze niż mamy dostępne na planszy. No dla mnie to jest bomba. Naprawdę, mimo tego, że gra troszeczkę swojego miejsca zajmuje, to jednak ten element kompresji planszy w postaci właśnie możliwości podmienienia tych kart jest naprawdę rewelacyjny, bo to jest proste rozwiązanie, a jednak pozwala na to, na symulowanie tego, że ten świat, ta mapa jest dużo większa niż pierwotnie by się mogło wydawać po rozłożeniu tych kilku kafelków odpowiadających właśnie terenom, po których będziemy się przemieszczać. Trzeba zwrócić uwagę, że w tej grze naprawdę wiele aspektów będzie próbowało nam dokopać. Nie jest to wcale tylko tak wynikową kontaktu naszego z naszymi potworami, ale również i karty scenariuszy, i zmieniająca się pogoda, a, i warunki atmosferyczne, które będą nam dokopać. Musimy o tych wszystkich aspektach myśleć, a jednocześnie musimy mm, pamiętać o tym, że nasze postacie i głodują, i mają e, system Sanity, który e, naszą poczytalność e, kontroluje. Więc naprawdę jest tu wiele aspektów zarządzania, których musimy pamiętać, a jednocześnie ten sposób zarządzania tutaj jest na tyle na naprawdę satysfakcjonujący i dający masę frajdy, szczególnie tutaj przy tej rozgrywce kooperacyjnej, gdzie skupiamy się, gdzie wspólnie musimy planować, jakie ruchy będziemy dokonywać w poszczególnych krokach rozgrywki. Pamiętacie, wspominałem, że Crafting Book jest rzeczą rewelacyjną. Mam takie też wrażenie, że może być troszeczkę zmorą Zmorą tej gry. Bo gra promuje to, że graliśmy w grę komputerową. I jeśli ktoś zagrywał się w grę komputerową, na pewno będzie mu troszeczkę łatwiej, bo będzie miał świadomość lepszą tego, gdzie co szukać, w jakich terenach, z jakich potworów co wypada. No i teraz ja mam taką zagwozdkę, jaką wersję ja bym wolał. Czy wolałbym mieć tak, że mam w pudełku, dostaję glosariusz, gdzie mam wszystko wyszczególnione, co z jakiego potwora wypada, także otwieram sobie ten crafting book, tak, i mogę sobie popatrzeć w oparciu o ten glosariusz, gdzie znajduje się dany przedmiot, skąd potencjalnie mogę go po, po, pozyskać, znaczy się surowiec, i na tej podstawie planować sobie dalszą rozgrywkę. Czy jednak mogę iść tą drogą, jaką proponuje mi gra komputerowa pierwotnie, czyli wchodzę w ciemno, budzę się, nikt, nikt nie wiem, co się w ogóle dzieje i stopniowo, krok po kroku odkrywam kolejne elementy gry. Myślę osobiście, że najlepszym rozwiązaniem byłoby tą swobodę dać graczom, czyli zostawić taką informację w instrukcji: chcę, wchodzę na grubo, będę jechał z zamkniętymi oczami, ja tam jestem odważny, niech mnie gra nauczy tak jakby w trakcie rozgrywki to, co ch- tak jakby jak pozyskiwać przedmioty, jak przeżywać. Albo jednak jestem tym graczem, który bardziej chce się skupić na rozwiązywaniu scenariuszy, no i jednak wolałbym zawczasu wiedzieć, więc chciałbym mieć ten dostęp do tego glosariusza i żeby móc sobie przeglądać, tak? Nawet fajnie by było, gdyby on gdzieś tu był, nie wiem, na przykład schowany, albo można byłoby sobie go otworzyć w ramach tego crafting booka, żeby wiedzieć, gdzie co jest. Dobrze, podsumowując, Don't Starve jak najbardziej skradł nasze serduszka tą swoją mroczną atmosferą i rozbudowanym systemem craftingu i eksploracji. Zaciekawił nas naprawdę mm, niemiłosiernie i chętnie będziemy ponownie wracać do tego tytułu. Jednocześnie zachęcam Was, żebyście osobiście zajrzeli na stronę kampanii, którą prowadzi Glass Cannon Unplugged, zapoznali się z tym, co zostało przygotowane i co jeszcze czeka w nadchodzących dniach wraz z odblokowywanym postępem fundowania się kampanii. I jak zawsze też zachęcam Was do zapoznania się z innymi osobami, yy, które prezentują swój materiał dotyczący Don't Starve, a szczególnie Zaku Board Games, bo on jest tą osobą, która ma spojrzenie na tą grę z tego punktu widzenia bardziej zafascynowanego grą komputerową.
Nie pozostaje mi nic, jak zachęcić Was również do subskrybowania, lajkowania, pozostawienia komentarzy, informowania mnie jak zawsze, co byście chcieli na przykład zobaczyć, albo co Wam się podobało bądź nie w ramach stworzonego przeze mnie materiału. A tymczasem żegnam się, cześć. Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.